W piątkowy wieczór jedenastego grudnia w Teatrze imienia Aleksandra Fredry w Gnieźnie odbyła się piąta gala gnieźnieńskiego sportu. Jej organizatorem był prezydent miasta Gniezna Jacek Kowalski, a uroczystość miała na celu podsumowanie kończącego się powoli roku w wykonaniu sportowców z naszego miasta. Rzecz jasna nie mogło na niej zabraknąć zawodników oraz działaczy Towarzystwa Żużlowego Start Gniezno.
Panie prezydencie, dzisiejsza gala sportu to podsumowanie dokonań sportowców, jeśli chodzi o nasze miasto w roku dwa tysiące dziewiątym. Ja natomiast chciałem zapytać o Start Gniezno, jako że jesteśmy w klubowej telewizji Start T V, zatem o dokonania naszych żużlowców, którzy utrzymali się w pierwszej lidze, zajęli doskonałe czwarte miejsce.
Jestem pod wrażeniem naszych sportowców. Spotkanie dzisiaj na piątej gali uświadamia do, do głębi, że mamy wspaniałych zawodników, wspaniałą młodzież, wspaniałych trenerów i działaczy. Gnieźnieński żużel to żużel, który jest na wysokim poziomie. On był, jest i na pewno w Gnieźnie będzie. To, że zawodnicy, działacze i trenerzy zro- zrobili wszystko, żeby być w pierwszej lidze, to wielkie osiągnięcie. Wielkie osiągnięcie przede wszystkim całego zespołu, który tam pracował, ciężko pracował. Począwszy od każdego zawodnika, poprzez trenerów, poprzez działaczy, którzy zabiegali o środki finansowe, którzy starali się o najlepszych szkoleniowców i dzisiaj jest efekt. Dzisiaj jest efekt i jest szansa na to, że pozycję swoją mogą jeszcze poprawić, czego oczywiście szczerze życzę. Żeby klub tak profesjonalny, jakim jest Start Gniezno, funkcjonował sprawnie, potrzebne są środki finansowe i tu ogromna rola i samorządu jednego, drugiego i trzeciego. Również potrzebni są sponsorzy, a są tacy ludzie, którzy chcą się dzielić swoimi nadwyżkami, są fanami klubu Start i dokładają. Myślę, że będzie ich coraz więcej, bo przecież same chęci i talenty nie starczą, jednak są potrzebne również środki finansowe. Życzę wszystkim zawodnikom, sportowcom, działaczom, by sukces był jeszcze większy.
Wszystkie kluby otrzymały okolicznościowe puchary, ponadto wyróżniono również poszczególne osoby. Jeśli chodzi o Towarzystwo Żużlowe Start, to medale Milenium Zjazdu Gnieźnieńskiego z rąk gospodarza naszego miasta odebrali Leon Kujawski, trener drużyny, Dariusz Imbierowicz, członek zarządu i menedżer drużyny oraz Aurelia Wawrzyniak, która jest odpowiedzialna między innymi za sprawy organizacyjne szkółki działającej przy naszym klubie. Jak wspomnieliśmy, na uroczystości nie zabrakło również żużlowców Startu, którzy w tegorocznym sezonie osiągali znakomite wyniki zarówno w drużynie, jak i indywidualnie. Obecni byli zatem między innymi bracia Krzysztof i Mirosław Jabłońscy.
Spotykamy się dzisiaj na gali Gnieźnieńskiego Sportu, stanowiącej podsumowanie tegorocznych dokonań sportowców, zatem chciałbym Ciebie poprosić o podsumowanie, ale tylko jeśli chodzi o występy drużyny Startu Gniezno, bowiem w tej drużynie występujesz.
Tak, jeżeli chodzi o Całokształt, czyli drużynę całą Startu Gniezno. Czwarte miejsce sądzę, że w przedsezonowych prognozach bralibyśmy w ciemno. Jednakże otarliśmy się o finał, walczyliśmy w półfinale z Tarnowem, w którym ulegliśmy. Jednakże można to było wziąć pod uwagę, ponieważ Tarnów stworzył Dream Team jak na pierwszą polską ligę żużla. E, Dlatego sądzę, że czwarte miejsce uważam za ogromny sukces gnieźnieńskiego żużla, gdzie jako Beniaminek nikt na nas nie liczył, nikt nie stawiał przed nami tak wy- wysokich celów, a udało nam się to osiągnąć. Spokojnie się utrzymaliśmy w lidze. Teraz trzeba zbudować e, porządną drużynę, która będzie walczyła właśnie o e, potwierdzenie tego, że Start Gniezno jest porządną firmą i ma- czy marką. Jeżeli chodzi o mnie indywidualnie, to wszyscy widzieli, że nie był to mój najlepszy sezon. Wiele problemów sprzętowych e, sprawiło to, że od początku roku nie wszedłem dobrze w ten sezon i nie układał on się po mojej myśli tak, jak to miało być. No jednakże no, każdy rok jest nierówny i teraz już robię wszystko, ażeby przyszły sezon był jak najlepszy i staram się zapomnieć i nie myśleć już o tym sezonie, który dobiegł końca.
Z sezonu dwa tysiące dziewiątego bardzo zadowolony jest natomiast najmłodszy zawodnik w kadrze naszego klubu, zaledwie piętnastoletni Marcin Wawrzyniak, dla którego nadrzędnym celem na przyszły rok jest wywalczenie miejsca w podstawowym składzie Startu.
Spotykamy się dzisiaj na gali Gnieźnieńskiego Sportu, które stanowi podsumowanie tegorocznych dokonań gnieźnieńskich sportowców. Ja natomiast chciałbym Ciebie zapytać o podsumowanie występów Startu Gniezno, a więc drużyny, w której masz okazję startować.
Myślę, że utrzymanie w pierwszej lidze to było jednym z głównych celów naszej drużyny, no i jak widać yy, utrzymaliśmy się i to było głównym celem. Jestem bardzo zadowolony z tego.
Ty w tegorocznym sezonie nie mogłeś jeszcze występować w spotkaniach ligowych z racji wieku. Miałeś jednak okazję występować w zawodach młodzieżowych. Jak podsumujesz te występy, jeśli chodzi o Twoją osobę?
No myślę, że moje występy będą lepsze w przyszłym sezonie niż w tym, ponieważ rozpoczynam swoją karierę i moim największym sukcesem było trzecie miejsce w Nadziejach Polskiego Żużla w Poznaniu, który odbył się.
I z jakimi nadziejami przystępujesz do tego roku dwa tysiące dziesiątego, do startu w przyszłym sezonie?
Mój pierwszy plan to doskład się do pierwszego składu i zdobywać jak najwięcej punktów dla Startu Gniezno.
Po części głównej przyszedł czas na część artystyczną, którą udanie wypełnił występ kabaretu Moralnego Niepokoju. Ekskluzywny wywiad z członkami kabaretu, na który już teraz serdecznie zapraszamy, zostanie zaprezentowany w Start T V niebawem.